Cześć wam wszystkim, z tej strony Panda, się wam kolejny odcinek z Clash Royale Merge Tactics, moi drodzy. Tak jest, dosyć sporo gram w tą giereczkę, nawet bym powiedział, że więcej niż w Clash Royale'a. I moi drodzy, przyszedł czas, aby dobić sobie Golda jedynkę, moi drodzy. Tak jest, dobijamy sobie dzisiaj Golda jedynkę, więc fajnie, bo już to jest taka, no... No nie przedostatnia, bo jest Gold dwa, Gold trzy i potem jest Diament, ta najwyższa ranga, no ale wydaje mi się, że dosyć wysoko i yy, no w miarę, w miarę spoko. Nie wiem, czy nagrywać odcinek z bicia Golda dwa, Golda trzy, czy dopiero z Diamenta, więc dajcie znać koniecznie w komentarzu. Oczywiście, moi drodzy, stawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie również kanał, żeby być na bieżąco żadnego odcinka nie przegapić. Przypominam, moi drodzy, jak cokolwiek kupujecie, kodzik Panda w sklepie. Bardzo dziękuję wszystkim za wsparcie. Jesteście, moi drodzy, szefami. Mega, mega dziękuję wszystkim, co właśnie wpisują kodzik Panda. Jeszcze mamy tutaj do odebrania jakąś jedną rzecz. Wy jak oglądacie ten film, to już się ten event pewnie dawno skończył, bo oczywiście jest to jeden z odcinków nagrany na zapas, gdyż, moi drodzy, dzisiaj jak wlatuje ten odcinek, to już wracam z moich wakacji, moi drodzy, więc polecam sobie wbić na mojego Instagrama, macie go teraz na ekranie i tam możecie sobie przejrzeć wszystkie storki, moi drodzy, z całego mojego wyjazdu i będziecie na bieżąco, co się u mnie działo, a myślę, że od jutra wracam z live'ami na głównym kanale, więc polecam sobie wbijać. Eee, pff, słaba ręka, słaba ręka, strasznie. Dobra, przegrałem pierwszą rundę. W sumie nie najgorzej, dostaniemy trochę, trochę eliksiru. Yy, I wybierzemy sobie tak. Myślę, że Szkieleton Kinga do tego zabierzemy. Więc Szkieleton King... Nie no, nie gadaj, że wygram. Ja bym chciał przegrać, proszę, weź go znokautuj tego goblina. On go nie znokautuje, wygra goblin. Ale gówno, widzowie, dobra, nieważne. E, niech, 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 niech nam da, moi drodzy, Szkieleton Kinga. Szkieleton King nie będzie najgorszy. Możemy zupgrade'ować tego wariata. Eee, czy ja go chcę upgrade'ować? W sumie mógłbym później go zostawić i zrobić team tych wariatów, co skaczą z Royal Ghostem i z y, Golden Knightem. Nie będzie to najgorsze rozwiązanie. Dobra, na razie czekamy, na razie czekamy. Elixir Collector niech sobie tam zbiera ten eliksir. Nam nie jest on aż tak potrzebny. To chyba przegramy. Chociaż nie do końca, bo tutaj Skeleton King on mocno bije jednego i drugiego. I jakby, moi drodzy, ugrał. Nie, nie ugra, dobra. Jest git, jest git. Stracimy, moi drodzy, tą rundę, więc dostaniemy więcej tutaj eliksiru teraz, więc fajnie, to nam się na pewno przyda. No i moi drodzy, teraz tak, ja bym sobie zupgrade'ował tego wariata, zupgrade'owałbym sobie tego wariata i możemy dorzucić czwartą postać. Żadna z nich mi nie pasuje, więc weźmy sobie tą najtańszą. Weźmy sobie znowu to. To sobie wymieńmy. Kurde, dobra, to jeszcze zróbmy tak. I teraz, moi drodzy, dorzućmy sobie do tego coś takiego, coś takiego. Dobra, na szybko klikałem, bo już nie zdążyłem. Wydaje mi się, że nie będzie to najgorsze rozwiązanie, bo będziemy mogli mieć zaraz trzygwiazdkowego Knighta i trzygwiazdkowego Goblina.
I teraz jak widzicie mamy i Royal Ghosta, i Golden Knighta, więc jakby nam się udało chociaż jednego z nich dostać, no to by było spoko. No nie możemy niestety wybrać tutaj Golden Knighta, no bo y, nie będziemy mieli tyle eliksiru, więc weźmiemy Royal Ghosta. I może akurat, może akurat, moi drodzy, to będzie w miarę spoko rozwiązanie. Dobra, możemy od razu te, tego Royal Ghosta dać wyżej, ale my nie chcemy go dawać wyżej. Możemy też zrobić tak, żebyśmy nie mieli podwójnych postaci takich samych na mapie. Yy, Okej, tego Royal Ghosta byśmy wrzucili w przyszłej rundzie na dwie gwiazdki. I wtedy byśmy musieli jeszcze poczekać chwilę na Golden Knighta i byśmy już mieli dosyć spoko team, tak szczerze. I może nawet dwie postacie na trzy gwiazdki. Dobra, wydaje mi się, że to w miarę spoko może wyjść. Wydaje mi się, że w miarę spoko to może wyjść. Tych y, naklepiemy bez problemu akurat, więc on dostanie na łeb. To jest ziomek, który jest pierwszy, więc on troszeczkę straci tutaj tego życia. Nawet nie troszeczkę, tylko dosyć sporo. Więc my wylatujemy na pierwsze miejsce, on jest drugi, tak naprawdę na równo z tym trzecim. My teraz gramy na ziomka, który, który już odpadł, więc on tam nic ciekawego nie będzie miał. Zupgrade'owaliśmy sobie to, dobra, no i czekamy, czekamy, aż nam tutaj sypnie coś ciekawszego. Możemy ewentualnie wymienić, moi drodzy, kurczę, ale jak ściągnę, no dobra, w sumie i tak gramy na ziomka, który, który jest nisko. O, to było nie najgorsze, bo teraz dostaniemy jeszcze goblina za darmo, więc może nam się dropnie goblin, ten co bije z miecza, zwykły, no to wtedy byśmy go mieli na trzy gwiazdki od razu, tamtego bym sprzedał. No, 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 nawet, nawet, moi drodzy, nawet, nawet, może tu coś ciekawego wyjdzie. Jakbyśmy wygrali od razu meczyk, no to automatycznie mamy golda, jak będziemy mieli drugie miejsce, no to golda jeszcze nie będziemy mieli. Ale no gorzej i gorzej być nie może, więc już na pewno dostaniemy jakieś punkty. No fajnie by było wygrać. Jak wygrywamy, to mamy od razu golda, więc powiem wam, że dosyć szybko by to poszło. Mamy go na trzy gwiazdki, idealnie, tak jak chciałem. Tego sobie zupgrade'ujmy, sprzedajemy go, bo on mi jest niepotrzebny. I Golden Knight, ja bym chciał mieć Golden Knighta. Golden Knightcik by mi się przydał bardzo. Ale moi drodzy, nie wiem, czy dropniemy tego Golden Knighta. To jest ten problem, że kurczę, on nie chce nam wylecieć. Niestety, nie wiem dlaczego on nie chce nam wylecieć. Dobra, jest Golden Knight i w kolejnej rundzie będziemy mieli Golden Knighta, więc w razie czego jak przegramy, w kolejnej mamy Golden Knighta. Wydaje mi się, że w miarę spoko to wygląda. Trochę dziwnie są one rozłożone, te moje postacie, ale yy, raczej powinniśmy dać radę. Co on ma za boosty? On nie ma za bardzo dobrych boostów. On ma słabe boosty akurat, więc dziwnie dobrał postacie, bo one mu się nie kleją, tak szczerze, to co on powybierał. Ta y, tylko princeska ma dosyć sporo, bo ona ma trzy gwiazdki i sporo mi zada. On mnie chyba znokautuje. Nie, on mnie nie znokautuje, bo ja mam siedem, dobra, nieważne, dwa mi zostało. Dobra, teraz, moi drodzy, go nokautujemy akurat, bo na tą princeskę od razu robimy wjazd w taki sposób, moi drodzy, że my mamy teraz Golden Knighta, więc to jest klasa. Następnie możemy sobie wziąć to. Eee, coś tu słabo sypie, strasznie słabo sypie, nie wiem dlaczego słabo, słabo aż tak sypie. Dobra, wyrzućmy sobie to. Mega, mega lipę sypie, mega lipę, moi drodzy, sypie, naprawdę, daje nam taki syf, że szkoda gadać.
Ta trójeczka, moi drodzy, tych wariacików tepnie się do przodu. Rzućmy sobie tak, to go, Goblin od razu znokautuje princeskę. Dobra, wydaje mi się, że teraz powinniśmy wygrać. Fajnie, to mamy wszystko zaplanowane, więc to będzie raczej win i chyba dzięki temu wbijemy golda. Dzięki temu, że tego Golden Knighta dorzuciłem, to raczej wbijemy golda. Wątpię, żeby on to wygrał teraz, bo zobaczcie, od razu tą princeskę znokautowaliśmy właśnie goblinem, przeskakując na drugą stronę. Tutaj jeszcze oni się trzymają, fajnie. Archer Queen też padnie. Goblin jeszcze coś tutaj zadaje, moi drodzy. Mega Knight jeszcze coś zada, ale i tak go znokautuje tutaj właśnie Royal Ghost. Dobra, wygrałem. Easy, easy, moi drodzy. Aha, jeden H P mu zostało, jaki niefart. Jaki niefart, że mu jeden H P zostało. Dobra, no to trochę lipa, bo on teraz y, eliksiru trochę będzie mógł sobie nafarmić. Y, no ja nie mam nic ciekawszego do wrzucenia oprócz zupgrade'owania tych postaci, więc ja jedynie co mogę zrobić, to zupgrade'ować je. Y, zupgrade'owaliśmy sobie Golden Knighta. Wszystko mamy na dwie gwiazdki. No jakbyśmy mieli Knightcika jednego więcej, no to byśmy mogli go dać na trzy gwiazdki, by była baja, ale no niestety nie mamy tego przywileju, więc no zostajemy przy tym, nic nie zmieniam, oni się przerzucą na drugą stronę. Goblin powinien znokautować princeskę, Royal Ghost razem z Golden Knightem powinni znokautować Archer Queen, reszta jakoś z przodu sobie poradzi. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Wydaje mi się, że mamy wina, ale nie jestem pewien tak w stu procentach. Mądrze zrobił, cofnął tamte postacie do tyłu, żeby je, moi drodzy, yy, defić i dzięki temu jego Archer Queen przeżyje. I nie, Archer Queen nie, ale princeska i przegrałem. Przegrałem, moi drodzy, no mądrze, mądrze, mądrze to, moi drodzy, cofnął, więc jeszcze niestety nie mamy tutaj golda, bo brakuje nam troszeczkę, brakuje nam dwanaście punktów, więc trzeba zagrać kolejną giereczkę. No to co, lecimy, moi drodzy, nie ma co tutaj gadać zbędnie, lecimy po prostu razu z kolejną gierką. Znowu mamy Elixir Collector, spoko. Goblin na start, czy mamy coś ciekawego do wyboru? Myślę, że weźmiemy Valkyrię, ona jest w miarę fajna. Możemy od razu wziąć później, jak widzicie, Archer Queen. Archer Queen nam się przyda i później pasowałoby nam do tego wziąć bandytkę. I powiem wam, że już mamy od razu ten najlepszy boost, tak mi się wydaje. On jeden z lepszych boostów. Będziemy mieli też boost klanu, wywalimy goblina, dorzucimy bandytkę, można jeszcze wziąć Mega Knighta. No wy wygląda to na w miarę spoko początek. Na pewno będziemy top dwa, więc tak czy siak już po tej gierce mamy, moi drodzy, golda. Tutaj nie ma, nie ma co kminić, naprawdę. Nie wiem, co ja bym musiał zrobić, żeby teraz to przegrać, więc no, na sto procent już mamy golda. Więc to jest G. Goblina na razie zostawiamy, no bo i tak nie mamy co z nim zrobić, jak go sprzedamy, to nam nic to nie da. Na razie później co mamy? Goblin. Yy, I tutaj Royal Ghostik razem z Pekką. Chyba Pekkę wezmę, no ale ewentualnie Goblina mógłbym wziąć na jedną rundę, potem yy, dostać kolejnego Goblina i w razie czego sprzedać, mieć więcej eliksiru. Może jeszcze tak zrobimy, no może jeszcze, moi drodzy, weźmiemy jednak tego Goblina, bo on nam może do, dodać kolejny eliksir jakby, więc to może być w miarę spoko.
E, Tutaj no mamy wina akurat, więc tutaj spoczko. Póki co wszystkich nokautujemy, co nie jest takim najlepszym rozwiązaniem, bo gramy Kingiem, więc jakbyśmy przegrali jedną rundę, to by było git, bo byśmy dostali plus cztery eliksiru. Ale nieważne, rzućmy sobie jeszcze tego wariata. E, No i czekamy na razie. Mógłbym sprzedać ten eliksir collector, ale niech on się kumuluje. Niech on się kumuluje na czarną godzinę. Na razie ten eliksir nie jest mi aż tak potrzebny. Nawet jak przegram jakąś rundę teraz, to spoko, bo dostanę plus cztery eliksiru e, dodatkowego, więc obyśmy, moi drodzy, właśnie przegrali <laughs> jedną rundę. To by mi się przydało. Na niego możemy przegrać, no raczej przegramy nawet. Tutaj mój goblin nic nie robi, a Archer, no, no tu na pewno przegraliśmy, więc spoko. Tylko żebyśmy z jedną chociaż postać znokautowali, żeby aż tak dużo damage'a nam nie zadali. Dobra, nie jest najgorzej, jeszcze może bandytkę klepnie. Dobra, idealnie, no to super, on nam zada tylko trzy, mamy siedem, jest ok. Dostaliśmy jeszcze, moi drodzy, dodatkowy eliksir, upgrade'ujemy sobie w tym momencie naszą e, tutaj Archer Queen. Wrzucamy ją na wyższy poziom, dostaliśmy jeszcze goblina wyższego poziomu. I co my tutaj mamy? Mamy, moi drodzy, y, Barbariana, który... Kurde, czy on się jakoś przyda bardzo? Mm, nie wiem, Skeleton King też średnio, dobra, weźmy Barbariana. Weźmy go na wyższy level, niech będzie. No i szkoda, że nie ma tej bandytki. Przydałaby mi się bandytka, tak szczerze. Bandytka by mi się fest przydała, a niestety ona nie chce dropnąć. Yy, więc zobaczymy. Jeszcze jedną rundę poczekamy, najwyżej zaraz pozmieniamy tutaj te postacie, bo potem może być lipa, bo właśnie tam bandytka by nam wszystko karnęła, a jak tej bandytki nie mamy, to tutaj możemy mocno dostać. Zobaczcie, co się dzieje i chyba nawet tutaj, dobra, na szczęście znokautujemy jeszcze jedną postać, więc nie jest najgorzej, ale no mocno, mocno dostaniemy. Zobaczcie, dwa H P nam zostało, dobra, czas sprzedać eliksir i czas porobić jakieś zmiany, więc tutaj, moi drodzy, wjeżdżamy na grubo. Dobra, po pierwsze sobie weźmy to, weźmy sobie Skeleton Kinga może, tego sobie zupgrade'ujmy. Następnie, moi drodzy, to możemy wywalić. Weźmy sobie tego wariata, weźmy go zupgrade'ujmy. Następnie, co my jeszcze możemy wrzucić, moi drodzy, do tego? Eee, kurczę, to na razie skipnijmy, zupgrade'ujmy go. Weźmy sobie jeszcze to, to, moi drodzy, wywalmy. To jakbyśmy dorzucili, to by nie było najgorsze. Dobra, i mamy tą bandytkę, tylko kurczę, nie zdążymy kliknąć. Przegramy to, przegramy to chyba. Mo- mam nadzieję, że nie przegramy, bo ja już mam bandytkę, już mam wszystko tak jak chciałem. Proszę, nie przegrajcie tego. Dobra, chyba nie przegram jednak. Dobra, nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. Jeszcze się trzymamy, jeszcze się trzymamy. Chociaż nie wiem, czy Pekkę znokautuję. Nie wiem, czy ten Spear Goblin znokautuje Pekkę, proszę. Dobra, żyjesz, dawaj, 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 Archer Queen, znikaj, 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 znikaj. Dobra, klasa, bardzo ładnie. No już było blisko, już było blisko, ale na szczęście się udało, moi drodzy. Teraz wjeżdża, moi drodzy, tutaj nasza bandytka. Bandytkę sobie wrzucimy, myślę, że za Goblin Machine. Dobra, pięknie. Następnie możemy sobie wrzucić również, moi drodzy, Tego wariata tutaj, dobra, fajnie to wygląda. Możemy sobie następnie co jeszcze zrobić? Możemy sobie dokupić go i możemy sobie sprzedać to, dobra, pięknie. Możemy to wrzucić. Okej, nie wygląda to najgorzej. Moglibyśmy Spear Goblina wywalić, ale czy ja mam coś ciekawego do wrzucenia za? Nie bardzo. Mógłbym ewentualnie dać barbarzyńca, ale on jest na dwóch gwiazdkach. Jakby był na trzech, to jeszcze. Szybko nasza bandytka padła oczywiście, ale ona nam daje boosta dla Valkyrie i dla Archer Queen i chyba przegrywam to. Chociaż jakby się jeszcze zboostowała i znikła. Dawaj, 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 dawaj. Nie, nie da rady, nie da rady, nie da rady. Dobra, przegraliśmy, moi drodzy. Przegraliśmy na drugim miejscu, ale mimo wszystko dzięki temu y, mamy i tak golda, więc udało się wbić tego golda. Szkoda, że tak późno dostałem Valkyrię, bo jakbym dostał wcześniej, znaczy Valkyrię, bandytkę, no to bym może jeszcze jakieś oro tam zrobił, ale na szczęście się udało dobić, jak widzicie, więc goldzik jest bity, moi drodzy. Udało się fajnie. Lecę dalej. Dajcie znać, czy chcielibyście odcinek właśnie z bicia golda dwójki, czy dopiero z diamenta, bo wydaje mi się, że tu już ciężej będzie szło, tu już nie będzie tak łatwo szło, więc ten odcinek z Golda dwójki się pojawi za dopiero jakiś długi czas, tak mi się wydaje, ale zobaczymy, więc piszcie w komentarzach, jak to u was wygląda, czy gracie w ogóle w Merge Tactics, czy tylko ciśniecie w Clash Royale. Jeszcze mamy legendę z Giant Chesta, uwaga, co nam wyleci, moi drodzy. Mamy lawę, lawa, która jest wymaksowana, więc dostaniemy tutaj tysiąc pięćset Elite White Cardów, więc spoko. Ja, moi drodzy, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, że dajcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, trzymajcie się, cześć.